Tomku, mecz niedzielny przełożony w związku z wykryciem koronawirusa u kierownika parku maszyn w meczu Rowu Rybnik z Unią Leszno. Co to w zasadzie dla Was oznacza, ale dla Was jako zespołu rozumiem, że dalej będziecie trenować, dalej po prostu będziecie się przygotowywać, tyle że już do meczu piątkowego z Motorem Lublin.
No to nam zostało. Dzisiaj jest reżim sanitarny, są wszelkiego rodzaju zabezpieczenia. To, co nam Ekstraliga dzisiaj funduje czy, czy narzuca, tego się trzymamy. My normalnie będziemy się przygotowywali prawdopodobnie od przyszłego tygodnia. W tym tygodniu już treningów pierwszej drużyny nie będzie, ale to jeszcze nie jest przesądzone. Odwołane są również zawody poniedziałkowe Mistrzostw Polski, Park Klubowy, finał w Gdańsku, więc tak naprawdę dzisiaj nie ma potrzeby, żeby jeździć po torze, więc na razie przekładamy wszystko i czekamy na decyzję Ekstraligi, co się wydarzy, czy będzie dalej będą obostrzenia, czy dalej będą przesuwane mecze. Tak naprawdę tylko zostało nam czekać.
Tomku, wczoraj Zielonogórzanie wygrali pierwszą rundę, pierwszą rundę żużlowej Ligi Juniorów, natomiast zanim o tym, o tym dobrym, bardzo dobrym w zasadzie występie chłopaków, to, to chciałem zapytać, czy trochę się tutaj nie obawiacie, bo wczoraj w, tym, w tych zawodach wystąpił Mateusz Tudzież, który przecież startował w tym meczu piątkowym z Unią Leszno, czyli teoretycznie jest w tej grupie ryzyka. No i za chwilę, czy to nie może potoczyć się w ten, znaczy może się potoczyć w ten sposób, tylko czy nie obawiacie się tego, że za chwilę to pójdzie, pójdzie lawinowo, tak? Czyli juniorzy, czyli trenerzy, którzy również byli wczoraj w Grudziądzu, no i siłą rzeczy w zasadzie wszystkie zespoły Ekstraligi.
Ja tak naprawdę nie wiem dzisiaj, jak do tego podejdzie lekarz koordynator, który nadzoruje wszystko, co jest związane z tą z pandemią, która, która jest obecna dzisiaj w naszym życiu i, i, i społecznym, i, i życiu e, też sportowym. No to równie dobrze możemy powiedzieć, że Jack Holder też był narażony przez Adriana Miedzińskiego i wielu, wielu innych zawodników.
Mhm. No dokładnie.
Ja dzisiaj na jakimś tam portalu przeczytałem listę chyba siedemdziesięciu czterech zawodników, którzy są potencjalni, e, mogą być zarażeni, więc e, tak jak powiedziałem wstęp wcześniej, tylko i wyłącznie możemy czekać na, na decyzję Ekstraligi, na decyzję doktora Stencla, który jest koordynatorem i, i tak naprawdę możemy się tylko do tego dostosować, będziemy na pewno się do tego stosowali, bo jest to poważna sprawa. Zresztą prezes Wojciech Stępniewski o tym wielokrotnie mówi, że wiele osób sobie <clears throat> troszeczkę to lekceważy, a ja, ja uważam, że ma rację zupełnie, w stu procentach się z nim zgadzam, że trzeba do tego podejść w sposób profesjonalny, bo tak naprawdę mamy jeszcze kilka dobrych kolejek do odjechania ligowych i, i, i trudno by było to, żeby to, żeby to zepsuć, bo no, ruszyliśmy z czymś, z przedsięwzięciem, z, z ligą i teraz zostawiać to po pięciu e, bądź sześciu kolejkach to będą naprawdę sytuacje nieodwracalne i finansowo, i organizacyjnie dla klubów Ekstraligi, więc trzeba się zastanowić nad tym, No bo też możemy rozważać dzisiaj, kto, kto zawinił, gdzie jest problem, żeby to do minimum z, zminimalizować to wszystko do minimum, te zagrożenia. To zastanówmy się nad, nad, nad instytucją gościa, który wędruje między jedną ligą a drugą. Kolejne pytanie, które też nasuwa mi się na myśl, to są rozgrywki drugiej ligi, bo nie wiem, czy, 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 czy dobrze się dowiedziałem, ale z tego co wiem, to w drugiej lidze będą przeprowadzone badania tak zwane morfologiczne, czyli z krwi, które nie są honorowane przez Ekstraligę, a w naszym przypadku, w przypadku Falubazu, na zasadzie gościa w drugiej lidze mają startować i Damian Pawliczak, i Mateusz Tonder. I tak naprawdę nie wiem dzisiaj, jak to organizacyjnie można zmontować, bo załóżmy, że odbywa się mecz drugiej ligi w piątek bądź w sobotę i chłopcy mają wystartować w niedzielę w naszych zawodach i też muszę to dograć, muszę się dowiedzieć, bo nie wiem, jakie jest stanowisko dzisiaj Ekstraligi, więc to wszystko jest coś nowego, co, e, czego się uczymy wszyscy i musimy się poddać reżimowi i zaleceniom Ekstraligi i doktora Stencela.
Mhm. Tomku, krótki komentarz poproszę jeszcze na temat wczorajszego meczu, żeby nie było tak negatywnie, to chociaż de facto test pozytywny, ale to wiadomość negatywna, ale też żeby było trochę pozytywnie, to, to krótki komentarz na temat tego wczorajszego zwycięstwa w Grudziądzu.
No cóż, zwycięzców się nie osądza, doskonałe zawody, poza będę może już zbyt mocno wymagający pierwszym biegiem, gdzie przywieźliśmy wynik trzy do trzech, ale wynikało to z tego, że zawodnik z Częstochowy, chyba Świdnicki, już startował w pierwszym biegu, więc łatwiej mu było się dostosować. Ten, w ogóle ten pierwszy bieg był powtarzany dwu czy trzykrotnie, więc on sobie tam mógł spokojnie ten start ustawić. Pozostałe wyścigi no, chłopcy wykorzystali perfekcyjnie, są, uważam, dzisiaj w bardzo dobrej formie, zresztą potwierdzają to również w meczach ligowych. No nie wszystkie drużyny przyjechały w najsilniejszych ustawieniach, zestawieniach. My pojechaliśmy z kilku powodów z naszymi podstawowymi juniorami. Wydawałoby się, że powinniśmy pojechać z chłopcami, którzy gdzieś w dalszej przyszłości będą reprezentowali barwy Falubazu Zielona Góra w przyszłości, ale no miejmy tutaj na uwadze przebudowany tor w Grudziądzu i w perspektywie meczu, który ma się odbyć ligowego, to byłoby szaleństwo, gdybyśmy nie skorzystali z tego, że możemy sobie naszymi podstawowymi juniorami pojeździć w tych zawodach, więc bardzo pozytywny występ, na pewno budujący i mnie, i chłopców, i, i trenera Janasa, i trenera Piotra Żyto, także wracamy zadowoleni, zawsze to jest zwycięstwo.